Hello, hello, dokąd prowadzi ta brama? Wchodzę. Zielona linia na pniu, na konarze, no to znaczy, że rezerwat. A pod stopami jest coś, jakieś kryptonimy. 4, 3, 1, 431, do zobaczenia. Rezerwat Bukowica. No też trochę krypto trans płciowy, no bo buk to rodzaj męski, a bukowica to rodzaj żeński. Ależ piękne te buki. No to jest Buczyna Karpacka, 22 hektary z kawałkiem, chronione od 1987, jeżeli mnie pamięć nie myli. I tu charakterystyczna rzecz, to troszkę było w Lipowcu też, ta wychodnia skalna, która ciągnie się co najmniej kilkaset metrów. To krasowe wapienie, które zostały odsłonięte no jakąś erozją gleby. Muchy latają przed samym obiektywem, chciałyby też znaleźć się na tym filmie. Hej. Samo dojście do rezerwatu prezentuje Buczynę Karpacką, tak samo jak tu, ale tamta jest właściwie cała bez poszytu. W ogóle wszystko światło zabrane przez buki nie pozwala, żeby cokolwiek innego wyrosło. Tu widzę paprocie, widzę też czarny bez, a to chyba w szczególności w tych miejscach, gdzie poupadały już buki. Troszeczkę zatkało mnie, jak zobaczyłem tego osobnika. No i jeszcze koło niego towarzysza. Hej, ile mordek tutaj wystaje z tego konara, z tego pnia. A więc może od początku. Dwie i tu, i tam, i tam, i jeszcze wyżej. I ta korona przepiękna. I po drugiej stronie też nie brakuje tych zwierzaków wysuwających swoje mordki. Tamten towarzysz też. Ja jeszcze muszę sobie pójść tamtą ścieżką do wychodni.
Konwalie. No i siewki buków. Ta krawędź skały też z konwaliami i bluszcze, które się wspinają na nią. Hej, są jeszcze jakby mini jaskinie, które, okej, zasypane liśćmi. No, kilka metrów widzę w głąb. Są. Jeszcze jeden. I warstwy bardzo wyraźnie widoczne. Hej. Ten jęzor skalny podparty jakimś kołkiem, co by spełniło się marzenie. A moje marzenie już się spełniło. Odwiedziłem Cię, Bukowico. Jesteś superowa. To tyle.